No.
Dobra.
Nagrywasz?
No.
Dobra, włazimy.
No.
Tutaj będzie akcja.
Pokaż, jak się kręcisz.
No właśnie.
Kto pierwszy?
To ty właśnie, bo ja
Kurwa. Dobra, wbijaj.
Czekaj, czekaj.
Weź trochę nogi mam.
No tak, czekaj, chwilę, czekaj.
Jak?
No dobra.
Się zachciało. A teraz z drugiej strony będziesz kręcić.
A, no właśnie.
No zaraz to, w drugą stronę.
No tak.
Już? To dobrze?
No dobrze.
No chyba. Na razie powoli, czekaj.
Dobra, tam powoli.
Dobrze?
Kurwa! Kręć. No kręć, bo na głowie stoję. No szybko.
Ale faza!
Szybciej, szybciej.
Liga!
Ale się wełby kręci. To ziemi też.
Dobra, wychodzimy.
O. Już się wełby zajęło.
Chyba trochę źle wyszło, bo się cały czas trząchało. Za szybko, ja nie nadążałam.
Trzyma trochę nas tyłu cała daleko.